Yy, siemano widzowie. Elo, elo, trzy do zera, ja jestem Black man, a to jest kolejny odcinek z... Znowu miałem powiedzieć Życie Los Santos. Yy, z przygody, z przygody youtuberu, youtuberów. I słuchajcie, jak widzicie, gdzie my jesteśmy? Jesteśmy na biomie zimowym. Zaraz wam powiem, co tu się odwaliło. Niestety, ale jak zwykle był jakiś błąd. Coś wydupiło i niestety filmik się nie nagrał wcześniejszy, ale tak. To jest nasza nowa postać, czy nowa, to jest ta sama postać, tylko w nowym ciele. Ale tak, nie wiem, gdzie jest nasz brat. Znaleźliśmy starego kumpla, który ma bazę tutaj. Spadliśmy z nieba, nie jesteśmy w Netherze, tylko teraz na biomie zimowym. Jesteśmy tak naprawdę w górach i mamy tutaj minimapkę. Tutaj są inne mody, jak widzicie. E, tutaj przed chwilą z potworami walczyliśmy. I tutaj mamy jakiś fajny strój, tutaj mamy coś takiego. Mamy swój plecak. Musimy zabić jakichś kubolców, nie wiem, co to jest. I to jest jakaś armia, nie? Jedynie tyle wiem. Eee, tylko ciekawe, bo ja przed chwilą zobaczyłem do Minecrafta. No, ta baza tak wygląda. Szybko pokażę. Tutaj stały jeszcze... E, ta zabawka została, taki creeper mały. To jest na piwko, tutaj na lodówki, mod. A dobra, ten ziutek już wyszedł. To jest Kimek. Wcześniej miał być, ale dopiero teraz jest z serii. Tylko jako N P C chwilowo. Chwilowo. Tak. E, interakcja. Chodź za mną. I tutaj właśnie mi Minecrafta wywaliło. Ale dobra. I piesek tam jest. Ja miałem kość gdzieś. Kurde, serio? Mordo. Umiesz, nie umiesz chodzić? Umiesz. Tutaj, gdzie jest to we, we, było wyjście ewakuacyjne. Widzicie, e, każdy ma prawie nowe animacje. Cały też mają. Halo. Co? A, się pali. Miałem tylko jedno kość, ale dobra. Mm. Teraz kurde musimy zapierdzielać. A mamy nowy mod na jedzenie i na coś takiego. To jest dowalone i to mocno.
Ajajaj. Także łatwo też można się tym pozabijać, że tak powiem. Dobra, musimy wejść tu, gdzie jest najwyższy szczyt i zobaczyć, czy nigdzie nie ma wioski w pobliżu. Wcześniej mnie wywaliło, bo shadery miałem włączone. Mój laptop nie jest aż tak dobry. Shadery obsługiwać kiedyś był dobry na początku, ale teraz się zrobiło. Albo coś nie, tego, nie tego zainstalowałem, jakiś może wirus przeciwko shaderowy, nie wiem. Albo po prostu już nie daje rady. Jak widzę, to jest jedynie to jest jedynie las. Tam zobaczymy, bo tam właśnie się narodziłem, to, to znaczy narodziłem, spadłem tam właśnie. Czemu nie gram? Gram z prawdziwymi osobami, tylko z N P C-tami. Ej, dobra, mamy portal. Portalu wcześniej nie widziałem, jeszcze odpalony, ty. Są w ogóle odpalone portale? Nieźle. Nie widziałem tego. Eee, czemu z osobami, bo kurde, mam zarąbiste mody na swoim na swoim tym świecie. Stworzony są serwer, tylko kurde, mam problem z włączeniem tam modów, nie wiem czemu. Ale jakoś to jakoś to pójdzie, nie? Zobaczę, czy będą mody. Kurde, mam okno otwarte. Minus, bo coś właściwie u mnie tutaj wleciało i będzie brzęczało wokół. Ale tak, jest plus. Czemu ten N P C, czemu jest ten N P C jest siwy po pierwsze? On jest silny. Jest pewny siebie, więc po prostu więcej obrażeń zadaje. Nie wiem, gdzie on teraz jest. Gdzieś się tele-, teleportowali, teraz już nie. Wydaje się, że ktoś go zabił albo... Nie, coś tam jest. Nie gadaj mi tu nawet. Kogo? Widzowie, sorry, ale muszę to zrobić na waszych oczach, ale dobra. A, świetnie, jeszcze tego brakowało. Mamy modę.
I tak, zaraz zobaczycie, ile ja, ile ja tu modów mam. One moment. Cupboards. No pistolety. Pistoletów oczywiście w tej serii nie będzie, ale to może będzie. Drzwi. To jest zajebiste. Creative'a w tej serii nie będzie. Tych pistoletów też nie. Alex Mobs oczywiście. To też. Może ten Creative będzie. Jest parę Creative'ów. Te drzwi na pewno będą. To jest ten podstawowy Creative, jak się nie mylę. I razem z tym tu jest do pociągów. To jest to. Eee, tu możecie się domyślić, co to jest. Ja nie powiem, bo pewnie będę miał bana na YouTubie. Instrumenty. To jest, to jest jeszcze lepsze, bo więcej jedzenia jest jakby. Tutaj są kominy do ciuchci i nie tylko. Znaczki, które będą w serii. Toys. Oj, nie to. Coś takiego. Takie wnętrze jakby. To jest zrobienie herbaty. To jest też creative, takie pistolety. Tu też, ale z tego nie będziemy też korzystać. Z tego będziemy korzystać, bo to są też zarąbiste takie letnie mody, że tak powiem. Tutaj są palmy i nie tylko. To jest taki jeden kropka dwadzieścia w aktualizacji, że tak powiem. Tutaj jak widzicie, macie wielbłąda, tutaj jest krab, pingwin, tutaj kamela macie, czyli że wielbłąda i takie drzewko podobne do tej wiśni, nie? Macie też palmę i drzewko palmy, tutaj drzwi palmowe i tak dalej, nie? To też jest creative, create znaczy, i tutaj są właśnie dowalone wszystkie te miecze i tak dalej. Z tego to oczywiście będziemy korzystać. To jest dron jakiś, ty, o dronie to ja nie widziałem, pierwszy raz widzę. Coś takiego, to nie wiem do czego to jest, ale też create. To jest dowalone. Każdy gracz chyba myślę, że to chce. Ja też to chcę, nie? Coś takiego, takie jakby półeczki. Mm. Jest fajne, z niektórych tych będziemy korzystać właśnie. To do Creative'a, a nie, to tego nie mogę pokazywać, bo to będzie w serii. To widzieliście, to też będzie w serii. Mm, to nie, to mogę to pokazać. To już jest. Coś takiego. Mm. A to coś, tutaj też są na auto, bo też mam swoje ona rakiety. Ale to jest, o to musimy, to jest bardzo potrzebne. Do odgrzewania tych ludków. Tutaj są potwory inne te z innych planet. W trakcie gry możecie zobaczyć inne planety. Tutaj jest te piwo i tak dalej. I piwo jest fajne, bo kurde powraca, a to jest dla zwierząt, nie? Dla piesków tutaj macie takie, żeby piesek się odradzał jak umrze, nie? E, jabłkowe piwo e, Lambik to na przykład, kurde, jak chcecie browara otworzyć, to coś takiego jest fajne, nie?
O, coś takiego. I potem powraca taka potka, której się kręci w głowie. To jest coś takiego z bratem robiłem kiedyś takiego browara. W starych trzech wersjach Minecrafta na P S trzy, że tam właśnie browara budowaliśmy i takie miksturki były, których w głowie się kręciło. Co jest? Bo on umiera. Ale idź, gościu. Dobra, nie wchodź tam. Flames, ty. Bo on w śniegu się zatopił, ja pitole. Dobra, czekaj ta. Ajajaj, e, trochę się powaliło. Mm. Nie, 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 chwilę. Rozmawiaj, żeby pocieszyć. E, dobra, co? Aha. Będziesz moim pomagierem. Jesteś mocny. Z dużo, długo wytrzyma. Stań tutaj, jeśli na kon... Tak nie. Okej, zacznijmy. Kiedyś ten mod był, myślę, że nie, nie podarunek. Myślę, że był lepszy. Kurde, dopóki nie zejdziemy z góry, to muszę patrzeć na niego. Oho, oho. Tak, bo tutaj jest ten śnieg. Muszę do niego ciągle dróżkę robić. No właśnie. Morda jeża, no. Dobra. Jeszcze daleka droga. Mogę chodzić, czy nie? Czy to jest normalny śnieg? To jest normalny śnieg, dobra, dzięki Bogu.
Z góry powoli. Nie, nie, nie pierdol, nie pierdol mi tu. Chodź, cielebanie. Powoli przystanie. Będzie długie. Przyjdziesz. No. Tylko nie w pani, nie w pani, tu mordo. A, tak możesz chodzić, zajebiście. Chodź. Jak nie możesz. Nie, że robię taki śnieg, ale niech... Szkoda, aż tak... Będzie szkodził tak o. To dróżku, kurwa. Dobra, będzie zapierdzielał tak o. Z przerwami małymi. Głęboko! Uj, mordo. Jeszcze. Już myślałem. Jak to kurwa głęboko. Za ciula nie wyjdziemy. Nie wiem nic. Za Chiny nie wyjdziemy stąd. O, dzięki Bogu, trawka. Dziwnie to zabrzmiało, ale dobra. Dobra. Jesteśmy, kurde, wyszło, nice. Powalony jestem już do tego, ale dobra. Zakładamy ten hełm. Cyk. Ej, dowalony. Nie wiem, czemu mi się tak sklonowały, ale dobra.
Okej. A nie, bo ja mam po, po nim rzeczy. Eee... Chwilę, mordo, muszę dla ciebie dać to. Już był taki hełm. To jest kimek jak coś, nie? Stare, stare, ale inaczej, no jak chodzi o te mody, to nie zagramy. Dobra, myślę, że wchodzimy do Netheru, nie? Kurde. Chcę wchodzić, ale musimy. Nie, bo, bo dobra, dobra, bo nas jeszcze wypierdzieli gdzie indziej, zapomniałem o tym. Może kiedy indziej. Wypierdzieli nas gdzie indziej, ale rymy. I szopy, ty! O. Mm. Stał. Dobra. Leci w tamtą stronę. Myślę na razie. Jedynie się wydaje, że są pola. Nie chcę, kurde, schodzić na dół. Serio. Dobra, on przetrwa bez jedzenia. Gdzie idzie? Dobra. I ptaki są. Powiem wam, teraz jeszcze Alex Maps tutaj, nie? Tego moda, kurde, tak o to nie sprawdzałem. Rzadko coś się rozpiło. Wiem, że jedynie krokodyle są. I tyle. Ja jest, tutaj to nie przejdziemy. Koliber!
Chyba koliber, jak się nie mylę. Zadowolony. O kurde, jeszcze coś mi tu lata. W realu. Dobra, bo ja nie wiem, przez, przez to przechodzić czy nie. No dobra, widzowie, będzie chyba cięcie na razie. Będziemy robili cięcie. Chryste panie, w końcu widzowie jest. W końcu, kurde, tyle było błędów, jakiś wirus w ogóle mi się pobrał za ten czas, ale w końcu jest git, jakieś dwie godziny to robiłem. Nadal się zacina, ale dobra. Yy, to chyba przez te shadery. Wcześniej shadery miałem zainstalowane. Ale, ale... Nie do tego. O, i tutaj mamy innych ludzi. Jesteśmy w wiosce. Okej. I co, co tam jest? Dobra, tego bloku tutaj to nie widziałem. Może trochę to wam zacinać. Nie w ogóle co to jest. Kompost taki. No nie wiem, nie wiem jak to, jak to co się robi. No na pewno no kompost na, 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 na pole, nie? Ale tak o, jak tego użyć ogólnie to nie wiem, ale kurde, widzę pomidorki tutaj już są. Wieśniaki, o, kolejne zwierzątko. Normalne wieśniaki to <clears throat> chyba, chyba ich nie sadzą, bo są wieśniacy, ale są też i N P C-ty, gościu, spokojnie. Co to było? Zaraz zobaczymy. Wiemy, żart będzie git. Oho, coś tu u mnie lata. No kurde, otwarte okna. Nie wiem, czy wcześniej mówiłem, czy nie. Czekaj, my tak samo jesteśmy ubrani, prawie tak samo. No dobra. Tutaj będzie reszta naszej przygody. Tutaj mamy inne takie drzewko fajne. Może jeszcze będzie wgry-, wgrany mod na porę yy, zimowej i tak dalej. Ale tego nie jestem pewien. Yy, ty co na razie może nie idź.
Tam bym, kurde, chciał dojść, bo tam myślę, że byśmy się zadomowili. Byśmy spędzili tam przynajmniej przez chwilę. E, no przynajmniej po prostu, po prostu chwilę, kurde. <laughs> Zwłaszcza, że się ciemni już, nie? Ej, dobra. Yy, cyk. Kurde, trzeba usunąć te shadery, bo przez te shadery to się zacina nawet jak masz wyłączone. Taki lofa nie ma. Zaczek też nie ma. No dobra, mamy tu na razie chatyncję. Nie? To, to by było na tyle. Trzymajcie się, widzowie, i co? Nara. Kurde, coś nie chce. O.